Bichler Tang, Tande i ostatni na liście startowej lider Pucharu Świata, sześciokrotny zwycięzca zawodów w tym sezonie, trzeci w kwalifikacjach, czwarty wczoraj w konkursie drużynowym, jeżeli chodzi o indywidualne osiągnięcia, Halvor Egner Granerud. Najdalej, najdalej zdecydowanie. Za zieloną linią wylądował wczoraj sto trzydzieści w pierwszej kolejce, sto dwadzieścia dwa i pół w drugiej, a teraz sto trzydzieści dwa i pół metra.
No odpalił, odpalił Granerud, skakał tu różnie, zaczął bardzo dobrze, potem ten drugi skok w drużynówce, po którym sam Norweg nie wiedział, co się stało, ale teraz znakomita próba, sto trzydzieści dwa i pół metra, zabranych będzie tylko dwa i sześć dziesiątych punktu, wysokie noty sędziowskie i to on będzie liderem po pierwszej serii. On tutaj będzie dzisiaj walczył o siódme zwycięstwo w tym sezonie Pucharu Świata.
Na razie różnice w czołówce są minimalne. Geiger przed Johanssonem o jedną dziesiątą punktu, ale Granerud w tej chwili wskakuje na pierwsze miejsce i tu różnica jest zdecydowana, bo to o dziesięć i dwie dziesiąte punktu wyprzedza.